Kto tam?
Żabka?
Kto tam?
No ja.
Kto?
Robaczek.
Zobacz.
Robaczek, no.
Aha.
Nie wpuścisz do środka?
No wejdź.
No. <clears throat> Babcia, ślicznie wyglądasz. Wiesz co?
Co?
Będę musiał u ciebie trochę pomieszkać. Dwa, trzy tygodnie, nie dłużej.
No przecież umawialiśmy się, no zresztą jest kocią.
Jest, kocio. To będzie używał mojej szczoteczki do zębów, to się pogodzimy. No, dobra. Rozpakuj to, wsadzaj do lodówki. Trochę cielęcinki, szyneczka, wołowina, kawa tam. Co miałem pod ręką wziąłem.
Wiesz co? Wiesz, ja cię naprawdę kocham. Naprawdę.
Mhm. A kocio?
No kocio też, ale inaczej.
Ciekawe. A ja mam jeszcze
Co? No co? Ach, robalu.
czekoladę. Taką dużą.